Nowy kalendarz adwentowy LOL Surprise otworzę dziś cały, wszystkie okienka, oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, jak dostać go ode mnie za darmo. Królowa kalendarzy powróciła. Otwieramy teraz LOL Surprise, ale jest teraz sezon na Barbie, więc mam super koszulkę dzisiaj na sobie. Link do niej wrzucam Wam w opisie. Okienko pierwsze. Wiecie, że jeszcze nikt na świecie nie nagrał otwierania z tego kalendarza adwentowego i jestem pierwsza. Ciekawe, że wypuścili ten kalendarz już na początku sierpnia. Pierwsza rzecz to laleczka, ma bardzo fajną fryzurę, no i te kolczyki też ładnie wyglądają. Numer dwa, fajnie wygląda ten kalendarz jak taki sklep z ubraniami. I pierwsza rzecz to ubranko, taki komplecik. Tak wygląda laleczka i świetnie, że są aż dwie rzeczy. W trójce pewnie będą buciki. Sprawdźmy. Dokładnie tak. Oto bucie na nogach, jakie słodkie króliki, takie z futerkiem zielonym. Malutkie te cyferki. W kalendarzu adwentowym już szukając czwórki znalazłam okienko, które nie ma numerku, więc sobie otwórzmy i zobaczymy, co jest w środku. Uuu, jakaś gratisowa niespodzianka. Wygląda to jak karta płatnicza. Czwórka znaleziona, czyli nie myliłam się. W tym kalendarzu adwentowym znajdujemy się w sklepie. Malutki srebrny naszyjniczek tutaj znalazłam. To jest serducho do przełamania na pół, więc można dać dla swojej psiapsi. Piąteczka. Kto tęsknił za moimi filmami? Ja stwierdziłam, że jak powrót na YouTube, to oczywiście kalendarzami adwentowymi, bo z tego jestem najbardziej chyba znana. Okularki fioletowe. Wiecie, że mam bardzo podobne? Patrzcie. Tak wyglądają na laleczce. Ale wielkie okienko, szóstka mikołajkowa. I kolejny komplet ubranek, taki sweterkowy, bardzo fajny, sama bym z chęcią taki nosiła. Czy przyszedł czas na nowe okulary? To się okaże. O wow, nauszniki. Przez chwilę zapomniałam w sumie, że to jest kalendarz adwentowy. Ale w sumie z LOL nigdy nie było takich typowo świątecznych ubrań. Raczej takie bardziej kolorowe. I o, akurat tutaj ósemka, strój kąpielowy na obrazku, palemka. Ja w tym roku święta na pewno będę spędzała pod palmami i na stówę będę wam nagrywać vlogi z tego. Tak wygląda laleczka w tym stroju i dawaj do tego nauszniki. A jak? dziewięć. W sumie też dlatego trochę nie nagrywałam, bo byłam kilka miesięcy za granicą w tym roku, ale już wymyśliłam, co będę mogła robić na kanale, jak mnie nie będzie w Polsce, więc będą nowe filmy. Jakie buty śmieszne, ja na początku myślałam, że to kalosze, to po prostu takie wysokie obcasy. dziesięć. Czy to nowa sukieneczka? O tak! Naprawdę mega fajny ten kalendarz. Tyle ubrań. Dla mnie wygląda to trochę jak piżama, mimo wszystko bardzo ładne. Jedenastka jest z palemką, a pod palmę potrzebna jest nam maska do nurkowania, żeby odkrywać podwodny świat. Ja w Tajlandii widziałam takie piękności pod wodą. Tak poukrywane te numerki dwanaście. Nie jesteśmy w połowie kalendarza, bo tutaj Jest więcej okienek. No i właśnie coś ta maska mi nie pasowała, bo przecież to jest piżama. Dobrze mówiłam, więc mamy opaseczkę na oczy. W palmie nie było palmy, więc w trzynastce zobaczymy, czy będą płetwy. Tutaj wszystko się zgadza. Tylko tutaj trochę wyglądamy jak kosmita, chyba że ona po prostu lunatykuje i przez sen założyła płetwy. Czternastka, więc pewnie kolejny nowy ciuch i tak jest. O wow, ale przebranie ja bym takie założyła na moje festiwale, na które teraz jeżdżę. Wygląda ładnie, ale nie jest to moje ulubione z tej całej kolekcji. Przed nami piętnastka, czy to będzie nowy okular? Chyba jednak nie. I są to nowe bucie. Wyglądają one tak, więc chyba szykuje nam się kolejna sukienka, bo jak założymy to, to po prostu wszystko zasłania. No i miałam rację, tutaj jest szesnastka, w ogóle dajcie znać, co myślicie o moich pazurkach takich śmiesznych, kolorowych. I chyba jakieś nowe, kolorowe wdzianko tutaj na nas czeka. A jednak coś innego. Czy to będą okulary, czy opaska? Wow, fajne te serducha. Świetnie to wygląda. No tutaj już taki trochę strój cyrkowy. Dużo tych wzorów naraz. Siedemnastka, ja tu widzę rolki czy wrotki? Czy tu będą jakieś rzeczy na kółkach? O, no takich butów w lolach to jeszcze nie widziałam. O wow, ten brokat w środku. No ja jestem zachwycona. Wiecie, co by mogło być, żeby tutaj był taki długopisik, można było tym malować. Ale mam kolejnego hita. Przecież ten but jest prawie w wysokości naszej lalki, na pewno <laughs> całej jej głowy, więc mocno ją podwyższa. W sumie jak trochę takie szczudła w cyrku. osiemnaście. I na moim ulubionym numerze mam do Was pytanie. Kiedy zaczęliście oglądać moje filmy i dlaczego? Jak trafiliście na mój kanał? Ja za tydzień wybiorę jedną osobę i wyślę dla niej całą zawartość tego kalendarza, wszystkie rzeczy, które się trafiły. A oto sukieneczka prze, przepiękna. Patrzcie, jak fajnie pasują do niej te wcześniejsze buty. Dziewiętnastka zaraz obok. I mamy tu zwierzaczka, takiego misiaczka. Tego w sumie się nie spodziewałam, bo raczej tutaj są akcesoria ubrankowe. Dwadzieścia. Ulala, jaki komplecik. Szalona, kolorowa pantera. Myślę, że bardzo spoko ten komplecik. Lubię takie połączenia kolorystyczne. Dwadzieścia jeden. Czy to buciki? Jej, będą pasować. Ej, no naprawdę, szukam takich ubranek jak w LOL Surprise w rzeczywistości. dwadzieścia dwa to jest chyba jeden z najfajniejszych kalendarzy z LOL, jakie otwierałam. Nie no, te połączenie to jest hit. Słodziak! dwadzieścia trzy, jestem ciekawa, co najbardziej Wam się podobało, bo mi zdecydowanie właśnie ten zestaw. Nie spodziewałam się, że będzie jeszcze coś do tego, a tutaj taka fajna, słodka buteleczka. dwadzieścia cztery zazwyczaj jest największe, tutaj malutkie, bo nie jest to ostatnie okienko. dwadzieścia pięć widziałam już naprawdę dosyć spore.
Co tu będzie, co tu będzie? Nowe butki. Takie, nie wiem, sandałki. Wygląda, jakby w środku była woda. I dwudziestka piątka, na którą czekałam, bo tu powinno być coś najfajniejszego i tak jest, dokładnie. Tutaj mamy strój, który pasuje do tych wysokich butów. Nie no, megaśny styl. Słodki komplecik i pasuje do niego jeszcze ta opaska. A teraz coś, co lubimy najbardziej, czyli wielkie podsumowanie. Tak wyglądają wszystkie rzeczy, które trafiły się w tym kalendarzu. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem ilości tej stylizacji dodatków. Pierwszy strój to czerwony w gwiazdki z wielkimi, wysokimi butkami. Drugi to kolorowa panterka i to chyba jeden z moich ulubionych naprawdę. Trzeci to komplet sweterkowy i uwaga, on jest akurat na opakowaniu, więc mogliśmy zobaczyć, co będzie w środku. Czwarty to strój kąpielowy razem z maską do nurkowania oraz płetwami. Piąty to jest piżamka razem z opaseczką do spanka ze słodziutkimi buciczkami. Niestety jeden gdzieś mi zniknął, są takie malutkie. Szósta stylówka, czyli przepiękna srebrna sukienka. W sumie ta kolorystyka to jest bardzo podobna do zestawu, który mieliśmy sweterkowy pokazany właśnie na opakowaniu. Siódemeczka to już coś innego, ponieważ mamy tutaj inne kolory, inne wzory i jest tutaj w głównej mierze fiolecik i on się powtarzał tylko w tym kostiumie kąpielowym. I ósemka, ósma stylizacja, sukieneczka, chyba jedna z najbardziej kolorowych, no nie licząc tego panterkowego stroju. A oprócz tych ubranek, nie licząc też butków, mamy bardzo dużo różnych dodatków, które możemy sobie połączyć właśnie z innymi stylizacjami, tak jak opaski, buteleczki, okularki, maski, biżuteria i też był misio. Więc tak od jednego do ośmiu czekam na numerek stylówki, która najbardziej Wam się podobała. U mnie to będzie chyba numer dwa.
A jeżeli lubicie kalendarze adwentowe, to zobaczcie moje wyzwanie, gdzie przez cały dzień, przez dwadzieścia cztery godziny jem tylko rzeczy z kalendarzy adwentowych. Musicie zobaczyć ten film, bo było śmiesznie. Buźka, do zobaczenia, pa pa.